Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Wiem, że w Polsce panują teraz mrozy, jest prawdziwa zima, natomiast u nas jest bardziej wiosennie, moi drodzy. Dzisiaj świeci słoneczko, jest tak gdzieś z 8 stopni Celsjusza, ptaszki śpiewają i naprawdę czuć już powiewy wiosny, czuć, że ta wiosna jest coraz bliżej. Już niedługo będziemy mogli tutaj na naszych zielonych wałach obserwować młode owieczki, które się narodzą, które przyjdą na świat. I te owieczki są zawsze takie słodkie. Te owieczki krążą wokół swoich mam i je tak śmiesznie bodą po to, żeby te mamy napoiły je mleczkiem. Te owieczki wiedzą, że potrzebują mamy, wiedzą, że potrzebują być w towarzystwie tej mamy, w bliskości tej mamy, po to, żeby przetrwać, żeby żyć, żeby się rozwijać. A te starsze owieczki dobrze wiedzą, że potrzebują pasterza. Tutaj u nas nie ma takich typowych pasterzy, wiecie, którzy przy tych owieczkach czuwają dzień i noc. No ale są to opiekunowie, którzy troszczą się o te swoje owieczki. I owieczki mają tę swoją owczą mądrość. I kiedy przyjeżdża taki właściciel, taki opiekun, to te owieczki wszystkie do niego biegną, bo wiedzą, że on im coś dobrego przywiózł. Kiedy ten opiekun przewozi je w inne miejsce, to one także do niego biegną i posłusznie wchodzą do tego samochodu, czy też na tą przyczepę, po to, żeby zostać przewiezione w inne miejsce, w którym będą mogły spożywać soczystą trawę, jakieś kwiatuszki, których zabrakło już na tym dotychczasowym pastwisku. Kochani, a my? My także jesteśmy owcami. Pismo Święte wielokrotnie używa takiego porównania. Człowiek jako owca i Chrystus jako dobry pasterz. Czy my słuchamy głosu pasterza? Czy my znamy głos pasterza? Czy my idziemy za pasterzem? Czy my jesteśmy pasterzowi posłuszni? Dzisiaj przed Ewangelią czytamy takie słowa: Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Bardzo znany nam wszystkim motyw. Owce, które bez pasterza mogą zginąć, mogą zostać złapane przez wilka, mogą zejść na manowce, mogą się zagubić.
Owce potrzebują pasterza, potrzebują opiekuna. A ty, drogi bracie i droga siostro, czy potrzebujesz opiekuna? Czy potrzebujesz dobrego pasterza? Czy naprawdę czujesz to, że potrzebujesz Boga? Czy naprawdę w swoim życiu doświadczasz takiego pragnienia, by iść za Bogiem? Czy to dla ciebie jest takie oczywiste, jasne, że wskazówki Boga są dla ciebie cenne? Że ten Bóg chce cię gdzieś zaprowadzić na takie urodzajne pastwiska? Na pastwiska, na których znajdziesz to, co jest ci naprawdę potrzebne. Czy przyjmujesz to, drogi bracie i droga siostro? Czy wierzysz w to? Czy idziesz właśnie taką drogą w swoim życiu? Nie zawsze tak jest. Nie zawsze owce słuchają głosu pasterza. I wiecie, takie chwilowe nieposłuszeństwo, ono się zdarza każdemu. No jest czymś takim normalnym w życiu człowieka. Rzeczą ludzką jest czasem zbłądzić. Gorzej jest natomiast, jeśli my odejdziemy tak na długo od pasterza, bo wtedy istnieje takie niebezpieczeństwo, że wejdziemy na ścieżki, na których doznamy takich głębokich ran. I oczywiście dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma zbyt wielkich zranień. Ale po co marnować sobie życie, moi drodzy, kiedy można być blisko pasterza, kiedy można słuchać jego głosu, kiedy można za nim iść. Ale moi drodzy, to nie jest takie łatwe. Mogą być różne powody, dla których my nie idziemy za tym pasterzem. Mogą być różne powody, dla których my nie słuchamy tego pasterza. Po pierwsze, możemy po prostu tego pasterza nie znać dobrze. Możemy nie widzieć w nim kogoś, kto się o nas troszczy, kto chce dla nas zawsze dobra. Możemy podchodzić do tego pasterza w taki sposób nieufny. Być może chcesz dla mnie coś dobrego, ale ja nie jestem tego pewien, nie jestem tego pewna. No bo po prostu ciebie nie znam. Nie można pójść za kimś tak na 100%, jeśli się kogoś nie zna, szczególnie że ta droga życiowa prowadzi czasem przez te ciemne doliny. Więc jeżeli ja wchodzę w ciemną dolinę, to ja muszę być pewna, że przewodnik zna drogę. Jeżeli ja nie znam Chrystusa, nie ufam Mu do końca, to ja nie będę chciała za Nim tak na 100% pójść, bo ja będę się obawiać, że być może On mnie gdzieś wyprowadzi na manowce.
Więc podstawą, pierwszym takim krokiem to jest, moi drodzy, poznanie Chrystusa, to jest wejście na tą ścieżkę poznawania Chrystusa, zbliżania się do Niego, karmienia się Jego Słowem, karmienia się sakramentami. To jest ta modlitwa, to bycie w ciszy, to bycie sam na sam z Bogiem, które sprawia, że ja naprawdę tego Boga poznaję i kiedy Go znam, mogę Mu tak na 100% zaufać. Czyli pierwsza sprawa, musimy poznać pasterza. Żeby pójść za pasterzem, musimy poznać pasterza. Tak jak owieczki, one najpierw muszą swojego pasterza poznać. One nie pójdą za byle kim, moi drodzy. One muszą poznać tego człowieka, znać jego głos, znać jego zapach pewnie. Owce znają pasterza, więc podążają za tym pasterzem. Kolejnym takim problemem, który może nam przeszkadzać w pójściu za pasterzem, jest nasza pycha. Jest to, że my może czasami chcemy być tacy samowystarczalni. Pycha jest niebezpieczna. Pycha zgubiła niejednego człowieka. I tego, któremu się dobrze wiedzie, i temu, któremu się źle wiedzie. Każdy jest narażony na grzech pychy. Ale myślę, że w sposób szczególny chyba jest tą pychą zagrożony człowiek, któremu się tak dobrze powodzi. I dzisiaj pierwsze czytanie, moi drodzy, przedstawia nam pychę Dawida, grzech pychy. Dawid po zakończeniu wojen, po utrwaleniu pokoju, czuje się mocny, moi drodzy, i wchodzi na drogę pychy. Posłuchajcie, jest to czytanie z drugiej księgi Samuela. Rzekł król Dawid do Joaba, dowódcy wojsk, który był z nim: przebiegnij wszystkie pokolenia Izraela od Dan do Berszeby i policzcie ludzi, abym się dowiedział, ile liczy naród. Joab przekazał królowi liczbę spisanej ludności. Izrael liczył 800 tysięcy wojowników dobywających miecza, Juda zaś 500 tysięcy ludzi. Serce Dawida zadrżało, dlatego że zliczył lud. Dawid zwrócił się do Pana. Bardzo zgrzeszyłem tym, czego dokonałem, lecz teraz, o Panie, daruj łaskawie winę swego sługi, bo postąpiłem bardzo nierozsądnie. Gdy Dawid wstał nazajutrz rano, słowo pańskie następującej treści zostało skierowane do proroka Gada, widzącego Dawidowego. Idź i oświadcz Dawidowi. Tak mówi Pan, przedstawiam ci trzy możliwości. Wybierz sobie jedną z nich, a ja ci to uczynię. Gad udał się do Dawida i przekazał mu następujące oświadczenie. Czy chcesz, by w tej ziemi nastało 7 lat głodu?
Czy wolisz przez 3 miesiące uciekać przed wrogiem, który cię będzie ścigał, czy też przyjść ma na twój kraj zaraza trwająca 3 dni? Pomyśl i rozpatrz, co odpowiedzieć temu, który mnie posłał. Dawid odpowiedział Gadowi: jestem w wielkiej rozterce, wpadnijmy raczej w ręce Pana, bo wielkie jest jego miłosierdzie, ale w ręce człowieka niech nie wpadnę. Zesłał więc Pan na Izraela zarazę od rana do ustalonego czasu. Umarło wtedy z narodu od Dan do Berszeby 70 000 ludzi. Anioł wyciągnął już rękę nad Jerozolimą, by ją wyniszczyć. Wtedy Pan ulitował się nad nieszczęściem i rzekł do anioła, niszczyciela ludności: wystarczy, cofnij rękę. Anioł pański znajdował się obok klepiska Arauny Jebusyty. Dawid, widząc, że anioł zabija lud, wołał do Pana: to ja zgrzeszyłem, to ja zawiniłem, a te owce cóż uczyniły? Niech twoja ręka obróci się raczej na mnie i na dom mego ojca. Kochani, Dawid zgrzeszył pychą. Uległ pokusie tego, że jest już taki mocny, taki samowystarczalny. Zapragnął zliczyć swój lud. Jego współpracownicy odradzali mu to. Wcześniej czytamy takie słowa: oby Pan, Bóg Twój, dołożył jeszcze 100 razy tyle do ludzi, do tej liczby, która jest obecnie i którą widzą oczy mojego Pana, Króla. Dlaczego Pan, mój Król, tej rzeczy wymaga? Najbliżsi współpracownicy Dawida chcieli odwieść go od tego pomysłu. Lud był własnością Pana. Dawid natomiast, licząc ten lud, przekonując się o jego sile, o jego ogromnej liczbie, swoją ufność położył właśnie w tym ludzie. W ten sposób odwrócił się od Boga i kiedy sobie to uświadomił, moi drodzy, to bardzo się przeraził. Powiedziane jest tutaj, że serce Dawida zadrżało. Bardzo zgrzeszyłem tym, czego dokonałem. Lecz teraz, o Panie, daruj łaskawie winę swego sługi, bo postąpiłem bardzo nierozsądnie. Jednak Dawid musi ponieść konsekwencje swojego grzechu. I, moi drodzy, wybiera tę opcję zarazy, bo nie chce wpaść w ręce człowieka, bo wie, że człowiek nie jest sprawiedliwy, natomiast Bóg jest oprócz tego, że sprawiedliwy, jest miłosierny. Bóg w jakiś cudowny sposób łączy sprawiedliwość z miłosierdziem.
I zobaczcie, przychodzi zaraza na ten kraj i umiera 70 tysięcy ludzi. Przez grzech Dawida, przez ten grzech pychy. Moi drodzy, tutaj są takie mocne słowa, które wypowiada Dawid. To ja zgrzeszyłem, to ja zawiniłem, a te owce cóż uczyniły? Zobaczcie, lud jest porównany tutaj także do owiec. Jeżeli jesteś matką, jesteś ojcem, jeżeli jesteś jakimś szefem, jeżeli jesteś politykiem, jeżeli jesteś kimś, kto ma wpływ na ludzi, to możesz sprowadzić na tych ludzi albo przychylność Boga, błogosławieństwo Boga, dobro. Możesz tych ludzi jakby zanurzać w Bożej miłości, w Bożym miłosierdziu, albo możesz swoim działaniem sprawić, że ci ludzie odejdą od Boga, że będzie ciążyć na nich jakaś, wiecie, nieprawość, że zostaną wciągnięci w jakąś ciemność. Zobaczcie, jaka to jest, moi drodzy, odpowiedzialność. My jesteśmy owcami, ale my także jako te owce mamy pod sobą, można powiedzieć, inne owce i mamy wpływ na innych ludzi, na tych ludzi, którzy z nami bezpośrednio się stykają, z którymi mamy kontakt, do których wypowiadamy jakieś słowa, z którymi się mijamy, na których patrzymy. Moi drodzy, mamy wpływ, możemy naszym zachowaniem, naszym sposobem bycia pomagać tym ludziom zbliżać się do Boga, zanurzać ich w Bogu, albo możemy naprawdę ich od tego Boga oddalać. Możemy sprowadzać nawet na nich jakieś nieszczęścia. Jeśli rodzice nie miłują swoich dzieci w taki mądry sposób, moi drodzy, jeśli rodzice nie dają przykładu dobrego dzieciom, jeśli nie mają te dzieci możliwości poznania Boga dzięki właśnie przykładowi rodziców, to zobaczcie, że te dzieci wychodzą z domu zranione. To są owce poranione, które tak naprawdę nie zawiniły, tak jak te owce, nad którymi panował Dawid. Ale te owce ponoszą konsekwencje grzechu innych ludzi. Tak to jest, moi drodzy. Tak to jest, bo my mamy na siebie naprawdę wpływ i musimy patrzeć, jak postępujemy w życiu, czy Jego głosu słuchamy. Bo możemy sprowadzić nieszczęście na innych ludzi. Możemy sprowadzić taką zarazę, moi drodzy, na innych ludzi. Zarazę grzechu, zarazę jakiegoś odizolowania, zarazę depresji, zarazę braku poczucia wartości, zarazę braku poczucia sprawczości.
Możemy to wszystko sprowadzić na innych ludzi poprzez swoje postępowanie, ale znowu postępowanie, które, moi drodzy, kieruje się posłuszeństwem wobec Boga, u podłoża którego leży to wsłuchiwanie się w głos Boży i podążanie tą Bożą drogą, może sprowadzić na innych ludzi błogosławieństwo. Zawsze są dwie strony medalu. Dawid nie posłuchał swoich doradców, a przez nich przemawiał głos Boga. To Bóg przemawiał przez tych doradców. Nie czyń tego, królu. Twój lud jest wielki. Nie czyń tego, królu. Niech ci Bóg błogosławi nadal, niech ci przymnaża tego ludu, ale nie pokładaj w tym, co masz, swojej ufności. Nie pokładaj w sile własnej swojej ufności. Pokładaj ufność zawsze w Bogu. I moi drodzy, chciałabym jeszcze o jednej przeszkodzie mówić, która wydaje mi się bardzo ważna, jeśli chodzi o to podążanie za głosem Bożym, o to podążanie za pasterzem. Cóż może nam jeszcze przeszkadzać w tym podążaniu za dobrym pasterzem? Ano to, że nie widzimy od razu efektów tego prowadzenia przez pasterza. Czasem chcielibyśmy mieć za szybko takie, wiecie, efekty, za szybko widzieć jakiś sukces, jakieś światło. I kiedy ten pasterz przeprowadza nas przez ciemną dolinę, to możemy sobie pomyśleć, nie, to chyba nie jest dobry pasterz. To za długo trwa. Gdzie jest to światło? Gdzie jest ta łąka urodzajna? Gdzie jest ta łąka pełna kwiatów, którą mi obiecałeś? Wziąłeś mnie na tą przyczepę, tak jak ten pasterz bierze te owce, tak? Wywiozłeś mnie gdzieś, ale ja tu nie widzę w ogóle urodzajnej łąki. Ja tu nie widzę jeszcze jakiegoś szczęścia dla siebie. Ja stąd zmykam, zmykam daleko od ciebie. Moi drodzy, a tu jest ważne zaufanie i ta cierpliwość. Te owce muszą naprawdę do końca pozostać na tej przyczepie, żeby później pasterz je wypuścił na nowe pastwisko. I ta podróż może trochę trwać. I ta podróż może nie być przyjemna, może tam te owieczki są, wiecie, telepane.
Są ściśnięte. Nie mają w tym momencie wody jeszcze, nie mają w tym momencie soczystej trawy. Ale przychodzi taka chwila, kiedy pasterz zatrzymuje ten swój samochód, otwiera przyczepę i owce wychodzą na nowe pastwisko. I wtedy wiedzą, dobrze, że wytrwałyśmy. Ty jesteś naprawdę dobrym pasterzem. Moi drodzy, Chrystus jest dobrym pasterzem. Albo w to uwierzymy, albo Mu zaufamy i będziemy mogli doświadczyć w pewnym momencie swojego życia tego błogosławieństwa, tego, że warto było być przy tym pasterzu, albo się zwijamy i kroczymy przez życie na własną rękę. Ale wtedy nie miejmy pretensji do Boga, jeśli nam się coś nie udaje, jeśli wejdziemy na manowce. Nie miejmy pretensji do Boga, tylko po prostu wracajmy szybko do Niego. Bo ludzie czasem, wiecie, obarczają Boga za jakieś problemy w swoim życiu. A tak naprawdę nigdy, przenigdy nie słuchali Jego głosu, nigdy Mu nie ufali, nigdy za Nim nie kroczyli. Ale pretensje do Boga zanoszą, zamiast przyjść, paść na kolana i powiedzieć: zgrzeszyłem, przebacz mi, Panie, chcę od tej pory dołączyć do tego Twojego stada. I moi drodzy, wiecie, Chrystus jest niesamowity, bo Chrystus prowadzi każdą owieczkę tam, gdzie ta owieczka doświadczy jakiegoś poczucia spełnienia, poczucia szczęścia. Dla każdej owieczki jest troszkę inny fragment pastwiska, bo każda owieczka jest inna. I te słowa przed Ewangelią mówią nam o tym. Ja znam je, a one idą za mną. Ja znam Ciebie, drogi bracie, droga siostro, mówi Chrystus. Znam Ciebie, wiem, co leży na dnie Twego serca i ja Cię poprowadzę tam, gdzie doświadczysz spełnienia. Moi drodzy, ja w to naprawdę wierzę, że Bóg prowadzi tam, gdzie jest moje miejsce. Ja to wiem, że coraz bliżej jest ta moja łąka, na której będę doświadczać takiego naprawdę głębokiego szczęścia. Ja to wiem, moi drodzy, ja w to tak bardzo wierzę. Ja nie chcę iść za nikim innym, bo to, czego doświadczyłam już w życiu dzięki Bogu, wystarczy mi, żeby iść za Nim dalej.
Efektów nie widzimy od razu. Efekty widzimy, moi drodzy, często po jakimś czasie, ale obejrzyjcie się, moi drodzy, i popatrzcie na swoje dotychczasowe życie. Jeśli żyliście z Chrystusem, zobaczcie, jak On was prowadził. A jeśli nie żyliście z Nim, jeśli nie słuchaliście Jego głosu, jeśli Go traktowaliście tylko jakiś taki, wiecie, talizman, o pobłogosław, Panie, pobłogosław, ale ja idę swoją drogą, no to nie dziwcie się, że nie dostrzegacie jeszcze tego błogosławieństwa. Może dziś jest dobry moment, żeby rozpocząć od nowa, żeby pójść tak całkowicie za dobrym pasterzem, żeby chwycić go za rękę i po prostu iść za nim. Zawsze. I kiedy będzie jasno, i kiedy będzie ciemno, i kiedy będzie padał deszcz, i kiedy będzie wiał delikatny, orzeźwiający wiatr. Zawsze. I kiedy będzie soczysta trawa, i kiedy trzeba będzie przez jakiś czas jeść coś gorszego. Pasterz wie, jak nas prowadzić. Pasterz nas nie skrzywdzi. Pasterz zna każdą owieczkę. Tylko owieczka musi zaufać temu pasterzowi, nie wątpić w to, że on jest naprawdę dobry, że on jest Bogiem, że on wszystko może. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii spotykamy Jezusa, który przychodzi do swego rodzinnego miasta i naucza w synagodze. Ale wiecie, ludzie, którzy tam są zgromadzeni, ludzie, którzy znają Go, którzy się z Nim wychowywali pewnie, widzieli, jak tam biegał gdzieś, bawił się, wątpią w Niego. Pytają, skąd to u Niego i co to za mądrość, która Mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez Jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. Nie uwierzyli. I wiecie, Chrystus nie mógł zdziałać tam cudu żadnego. Powiedziane jest, że jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Chrystus nie zdziała cudów w twoim życiu, drogi bracie, droga siostro, jeśli nie będziesz Mu ufać, jeśli Mu nie uwierzysz, jeśli nie będziesz pewny, pewna, że On wszystko może i że On chce zawsze dla ciebie dobra.
Nie będzie soczystych łąk, nie będzie pachnących kwiatów, nie będzie cudów, nie będzie poczucia bliskości Boga, jeśli temu Bogu się nie zaufa. Nie będzie tego wszystkiego. Ale to wszystko może stać się Twoim udziałem, mój drogi bracie i droga siostro. Wystarczy przebić się przez swoją niewiarę, zawołać: Chryste, przymnóż mi wiary, poprowadź mnie. Chcę iść za Tobą, chcę być taką wierną owieczką, która nawet jeśli gdzieś się tam zagubi na chwilę, to zawsze będzie wracać do Ciebie. Kochani, podzielę się z Wami jeszcze moim dzisiejszym wierszem i na tym zakończę te opowieści o owieczkach i o dobrym pasterzu. Pasterz, Ty znasz mnie dobrze i ja pragnę także Ciebie znać. Pragnę umieć odróżniać Twoje słowa od tych, które rodzi świat. Pragnę być zawsze posłuszną Tobie, nawet gdy wszystko wokół ciemnością spowite jest. Nie opuszczać Cię ani na chwilę, spędzać z Tobą każdą noc, każdy dzień. Bo przecież gdzieś niedaleko jest łąka urodzajna, która przecudnymi kolorami mieni się, a drogę do niej znasz tylko Ty, dobry pasterzu. Więc proszę, prowadź mnie. Kochani, trzymajcie się cieplutko i nie lękajcie się podać dłoni dobremu pasterzowi i iść za nim, gdziekolwiek poprowadzi, gdziekolwiek, bo on zna te najlepsze miejsca, on zna te pastwiska, na których każdy z nas może być szczęśliwy. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!